Jezus Maria! Ej, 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 ej.
Ty! Ja... Gdzieś tam był.
Gwiżdżę już.
Gdzieś tam był. Idę po niego.
Jest za... Nie.
Spójrz! Uciekaj!
Widzowie, tak się odcinek zaczyna.
Widzowie!
<laughs> Nawet noc się nie zrobiła.
Nawet się noc nie zaczęła! Jofen goni mnie! Ała! On mnie bije, nie!
<laughs> A jeżeli chcesz założyć swój serwer w Minecraft, to przedstawiam wam Hostomi. Jest to hosting serwerów Minecraft, który oferuje serwery z przejrzystym i łatwym w obsłudze panelem. Więc jeżeli chciałbyś założyć serwer, na przykład aby pograć z przyjaciółmi, to dobrze trafiłeś. Hostomi oferuje również hosting botów Discord, jak i support dostępny niemal 24/7. A z kodem JOFEN macie 5% zniżki. Link w opisie. Dobra widzowie, jesteśmy już i dzisiaj mamy cały dzień na przygotowanie się.
Widzowie, tak. No.
I dzisiaj plan jest taki...
W końcu, dobra, biegniemy.
Dawaj, dzisiaj plan jest taki, że robimy sobie bardzo duży dom, nie? I ogólnie, widzowie, na tym modzie zauważyliśmy, nie ma jedzenia.
Tak.
Żadne moby się nie respią, kompletnie nic.
Jedzenia.
Stację roboczą postawiłem.
Popuść. Gdzie?
No tutaj.
I świeczko!
<laughs>
Potwierdź zakup przy kasie.
Myślisz, że będzie straszny ten locust?
No, nie wydaje mi się, bo jest 2D.
Paweł, ja jednak się go boję. <laughs> Możemy nie nagrywać tego odcinka.
A ile mam kobla nakopać?
<laughs> Dobra, ja już idę szukać miejsca na dom. O kuźwa! Dobra, zniknął, zniknął, zniknął. <gasps> Ej, <laughs> ej, słyszałeś to? O, dobra, ale to będę the fuck, okej.
O, teraz słyszę.
Ej, dobra, jest, zrespił się.
A to noob.
Nie, nie patrz się na niego, nie, ja źle to wspominam, nie?
Jofen! Gdzie on jest? Kto puka w szybkę? O, tam jest! Zmienił miejsce.
To chyba go powaliło.
Noobku. Dobra, patrzymy na niego.
No.
Zwiewaj!
O nie, muszę zwiewać! O nie, zwiewam. No, kupię dom niższy. Dobra, zwiewam. O nie, muszę zwiewać.
O kurde, on mnie goni! On mnie goni!
Muszę zwiewać, muszę zwiewać, o nie, o nie.
On mnie goni! On mnie goni!
<laughs> Gdzie oni wpływają, o nie.
On mnie goni! On mnie goni!
<laughs> Gdzie oni wpłynęli?
On mnie goni!
O nie!
Duszę się!
Ej, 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 ej.
Co?
Locust się zrespił. Widzisz?
Gdzie?
Widzisz go?
Gdzie?
Tu, tu.
Patrzymy na niego?
I dawaj. Co to jest?
Pokaż.
Dobra widzowie, następna noc się robi.
Widzowie, następna noc nastała.
A to oto nasz piękny dom, zobaczcie, jaki mamy ładny dom.
A teraz...
I co, Marker, chodź do kopalni idziemy.
A do tego patrzcie, jakie piękne schody, widzowie. Widzicie, jak się postarałem?
Piękne. Sofia, napiszcie w komentarzu, że są brzydkie.
Jeżeli widzowie napiszą, że te schody są brzydkie, to będą płacili podwójnie za bilet na autobus.
<laughs> Gdzie tu jest jaskinia? Daj.
Dobra, Jof.
I to może być jedyny sposób na pozyskanie jedzenia.
Jedzenia w jaskini tam cuchnie.
Chodź na szczyt tej góry.
A wiecie co?
A wiecie, co dostaniecie?
Ej, tam jest górka. Tam jest jaskinia w górce.
Dobra, chodźmy do wrotach tych bram. I ty też już sprinta nie masz, nie?
Co tu jest? Ja mam.
Ej, bo tutaj twoich itemów nie ma.
Dobra, to przynieś mi do domu. Musimy się wracać przez ciebie.
Ta. Wszystko pod nos trzeba ci podrzucać.
<laughs> To jak zabiłeś, jak mnie zabiłeś.
Leniwy. Kurde, nie wiem, słyszałem jakieś skrzypnięcie i chyba to jest ten cały The Man.
Ej, widzę cię, widzę cię.
Coś mi skrzypnęło.
Masz moje rzeczy?
Mam, mam, mam. Nie no, jest tu gdzieś.
Dobra, to... Ej, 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 zrespił się w tym samym miejscu na drzewie, zrespił się w tym samym miejscu na drzewie.
Gdzie on jest?
Idę do niego.
Dobra, to ty się tam nimi zajmuj, tylko wstydu se narobi.
<laughs> I co on robi? <laughs> Ej.
Ej, mam brukwi. Mam brukwę.
Jezus Maria!
Na kogo? Na kogo agierko?
Dlaczego się spojrzałem na niego? On mnie goni czy ciebie?
Ty masz agro jego?
Mnie, mnie, mnie. Dobra, ale to jest magma block. Jak się wystraszyłem.
Ale ty masz jego agro, czy ja?
Tak, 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 no bo ja się spojrzałem na niego.
A, bo ja myślałem, że się przez teksturę spojrzałem. Tylko nie wchodź do wody, bo on szybkim pływakiem jest.
Jestem w wodzie, ale ja jestem w bezpiecznym miejscu. Dobra, uff.
Ja już mam 15 brukwi.
Dobra, Marker, musimy jakieś jedzenie ogarnąć.
No, to węgiel będziemy jedli. Marker, miałeś tego nie mówić.
Paweł, możemy kiedy indziej to nagrać, boję się.
Boże święty.
<laughs> Ale dziura w dachu jest.
Jak dziura w dachu.
No, pogryziony dach mamy.
Dobra, Jofen, to wywalam twoje itemy. Chrzan, chrzan, chrzan. Nie chrzań, nie chrzań, nie chrzań, chrzań.
To nie należało do mnie. Ej, co masz śnieżynkę? Ej, Paweł rosła tutaj. Ej, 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 kopiemy emeraldy, dawaj.
Dobra, dobra. Emeralds, we are rich!
Wykopałem, ej, wykopałem, nie wypadły. Dobra, idziemy. Dobra, widzowie, robi się kolejna noc już.
Jofen, patrz ile brukwi!
Dobra, cześć.
Wow! Widzowie, następna noc.
Nas...
<gasps> Zrespiło się coś.
Man from the Fog, tylko ciekawe czy...
A może nam zdemolować domek?
Ta, on niszczył, on niszczy, on niszczy.
Domek.
Tylko ciekawe, czy u ciebie się zrespił, czy blisko mnie.
Ty, idziemy na sawannę?
Na sawannę zwiedzać? A tu jest baza, dobra. Ej, możemy jabłka. Ja robię motyki nam.
No, żelastwo, nie?
A ja nie mam żelaza. <gasps>
Zamykaj chatę.
Zamykam, zamykam.
Pochodnia się pojawiła na środku wody.
Ała.
Ała!
O!
O nie.
Dźwięki.
Kto to? Locust? Czy Fog?
O! Fog, fog, fog. I czemu dwa dźwięki naraz?
Bo się dwa zrespiły. Jofen może się w podłogę bardziej patrz. Kop, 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 kop!
Kto to, kto to? Daj mi tu wejść, daj mi tu wejść! Zakop nas! Zakopałeś nas, zakopałeś nas, zakopałeś nas!
Let me in!
Zakopałeś, dobra, nie kop, nie kop, stop, stop, stop! Dobra, dobra, starczy, starczy.
Jofen! Gdzie ty jesteś?
Ej, on kopie! Ja jestem w środku! Ej, on kopie dirta! Kop, kop, kop! Na dół, kop, dół, kop, dół! Kop się niżej, kop się niżej! On kopie, on kopie! Kop się niżej! Kop się, kop się, kop się, kop się! Uderzyło mnie coś, kop się, kop się, kop się, kop się! Ja nas muruję! Dobra, kop, ja muruję!
Dobra, kopię, ja muruję.
Kop, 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 kop! Wkopuj się!
I bo to zaraz zabraknie. Dobra.
No i teraz wyjść trzeba.
<laughs> Ej, co to? Co my zrobiliśmy? Właściwie dzień się zrobił, wtedy tu byliśmy. Dobra, jeszcze jedna.
<laughs> On tu pogryzł, glebogryzarka.
Dobra widzowie, robi się już kolejna noc.
Dobra. Tak.
Ej, arbuzy tu mogą być!
Arbuzy! Kurde, czkawkę mam.
Ej, to jakiś duel czkawi się. Napij się rosołu, jak ci czkawka przyszła.
<laughs>
Jest arbuz, arbuzy dwa. Jeden na głowę.
Ja złapałem czkawki.
Man from the Fog. <laughs> Znowu.
O, tu noob jest, czekaj. Chyba jak jest Spidermanem, to nie działa.
A!
O kurde! Uciekaj!
Kogo goni?
Mnie goni!
Ej, co to miało być?
Umrę! Mam pół HP! Pół HP!
Nie, nie, nie. Nie? Kurde, jak ty umarłeś? On będzie mnie gonił teraz, czy nie? Ja wchodzę na drzewo. Co ty zrobiłeś?
No nie!
On mnie goni, czy nie?
Zapłać.
Nie, zniknął. Zrespił się nowy! Ej, Paweł, ale wytnijmy to.
Czekaj,
Nie chcę, żeby ludzie wiedzieli, że czkawki dostałem. <laughs>